Złota polska jesień, kurwa, zachciało się liściom spadać, znowu trzeba odgarnąć.
Patrzcie, co kupiłem.
Dawaj na moją posesję.
Złota rybka, kurwa, spełni nasze trzy życzenia.
Co? Że kurwa to jest karp z Tesco.
No i chuj.
Dobra, coś do mnie. O, będzie obiad. Czekaj, no znajdę tu patelnię. Z tytanową powłoką, nierdzewną. O, Tefal najlepszy.
Trzeba wjebać tą rybę, żeby nie zdechła. Może do tego? Chyba będzie dobre. Kurwa, jak to jebie, co on gówno na stole trzyma? Kurwa, może do jakiegoś słoika to wjebać? Nie, co to nocnik.
Co to kurwa? Zbladła?
O, może do tego.
Ej serio, ta ryba zblada. Najpierw była złota, teraz jakoś w kolorze gówna.
Patrz chuju, do tego ją wjebaj.
Ej no! Co ty mi tu obiad pierdolisz? A, jeszcze cię dopadnę, kurwo.
Chodź tu chuju.
Co?
Trzeba najpierw oblukać jakiś przepis.
To jest... Nie, panie. Dobra. Jak jebnąć, to jebnąć! Ale delikatnie. Raz, dwa. No. I ściągamy. I mamy już jedną szybeczkę teraz. Raz, dwa w zawiasy. Proszę. Castorama, zrób to z nami. Dziękuję.
Patrz, znalazłem taśmę.
Dobra, to co? Bawimy się w geometrię i robimy prostopadłościan.
Jaki kurwa prostościan. Co ty pierdolisz?
Weź mi to pomóż, bo ja nie mam trzeciej ręki z dupy, żeby to przytrzymać.
A ja mam może.
Klej to.
Dobra.
No ja nie wiem, ty się bawiłeś jak byłeś mały to w Czarnobylu. Ty, ale nie lep mnie.
Weź.
Ty, kurwa, co ja, Transformers jakiś pierdolony? Teraz się w ciężarówkę zamienię.
Dobra, trzyma się. Nie ruszaj się.
Weź pan to odlep ode mnie, kurwa.
No co ja mam ci poradzić?
Gówno, dawaj to, teraz ja to polepię. To jest tak, proszę.
No.
Proszę, bo jak mamy podejść do tematu, to inteligentnie. No nie, ale tobie tego sąsiedzie zawsze brakowało.
Tyś sąsiad to jednak inżynier jest.
Dobra, no, o, proszę.
No widzisz jakie zajebiste.
Proszę, mamy tu jeszcze ino dno się przylepi.
Nie szkoda ci taśmy?
Nie jest dobrze.
Na zdrowie sąsiedzie.
Dziękuję, kurwa. Oj, będzie picie, tak się zapowiada.
Patrz chuju, tutaj jest coś ciekawego.
No co na przykład? Ty, co ty moje kwiatki?
Trzymaj te kwiatki.
No dobra, niech będzie.
Dawaj te doniczki.
Dobra.
Trzeba tu wpierdolić ziemię. O, teraz wyrównamy teren.
Co ty kurwa glebę tam robisz jakąś?
Dawaj te dwa kwiatki albo trzy.
Psie śniegi! Ej, kurwa, znowu!
Kurwa, zajebać ci.
A, woda. Dobra, nalewamy.
Ty żeś chuju błoto zrobił. Ale dobra. Wypierdolimy to. To się przefiltruje i będzie zajebiście.
Chodź tu, chuju.
Dobra, sąsiad. Idziemy, no. Ło, ło, ty! Ta taśma ze mną walczy! Podryw. Chuck Norris! O kurwa.
No i co żeś chuju zrobił? Czekaj, jak ci zaraz wpierdolę w tą głupią mordę, to będziesz miał.
Ło, ty.
Patrz. Tak to powinno wyglądać.
Widziałeś, że mam... Okej, dobra, ale ja mam srakę na dywanie. Weź to posprzątaj. Dobra. Sytuacja jest taka. Na złom zanosimy wannę i kurwa będzie na jabola. Dobra, chodź tu. Chodź tu, szmato. Oj! A! Myślisz, że się poddam? Dziwko metalowa. 20 lat kurwa się w tobie kąpałem. A ty mi się tak odwdzięczasz.
Dobra, to ja tutaj załączam
Czekaj, ja byłem górnikiem w Świnoujściu, więc wiem, jak to się...
tego szlaufa.
O Jezu! O, to się za... A! Sąsiad! A! Jezu! Pom, pom! O, całe życie na krawędzi. O, dobra, jest otwór. Większy niż w dupie go starej. I mamy. Jest! Trzyma się!
Co ty to odpierdalasz, jacuzzi?
Nalewaj! Spirytusu!
Dobra.
Mam nadzieję, że jeszcze starczy mi troszkę na prywatne libacje. A ja tymczasem wyciągnę z szafy mój karton z kurwa złotym medalem w obciąganiu mojej matki. Oczywiście nie w moim.
Z Igrzysk Paraolimpijskich.
Dobra, mamy. Ej!
Chuju, korka nie wsadziłeś.
No chyba ty! To jest otwór na twojego siusiaka. O!
I zalejemy sąsiada, czyli ciebie.
O! Palcem! Ej! Sąsiad! O!
O, mogę cię wyruchać. Wstawaj, chuju. Żyjesz? Ale trzeba ruchać póki ciepłe. Ale dobra, spróbuję cię uratować.
O!
Żyjesz?
Co się dzieje? Hopie, miałem sen.
Gówno, wstawaj.
No, weź mi tą obrzyganą czapkę.
O, dawaj łańcuszek.
To jest korek do dupy. Dobra. Jest dobrze, sąsiad. Wydupiaj stąd.
Dobra, już zakręcam.
Dość spirytusu.
Kurwa, tynk pęka.
O, i teraz tylko muzyczka.
Ale chuj.
I możemy, hopie, czuć się jak nad jeziorkiem.
Dawaj tą rybę jeszcze tam wpierdol.
Kurwa, no właśnie, ty, dawaj tego karpia. Hopie, my się tu produkujemy, robimy basen, oczko wodne.
Kurwa, ale ty debil jesteś.
No chyba twój tata. Wlewaj. Kurwa! Pół mieszkania mi rozjebało. Dobra, ja mam misję.
No i zaleliśmy sąsiada, czyli ciebie.
Mam misję, zaraz wrócę.
Dobra.
No co ty odpierdalasz?
Skacz na główkę.
Dobra.
Przez okno.
Co tu się kurwa dzieje? A, już widzę.
Kurwa, a mieliśmy taki plan.
Kurwa stary, cały parter mi zalało. Chłopie, dostanę tyle z ubezpieczenia, że będziemy pić do końca życia.